Gotowi jesteście odkryć ukryte historie meksykańskich strzelistych piramid? No to ruszamy! Meksyk jest domem dla jednych z najbardziej fascynujących piramid na świecie. Od potężnej piramidy Słońca Teotihuacan po misternie zdobioną piramidę Kukulkana w Chichen Itza. Te budowle to prawdziwe cuda architektury, wzniesione przez starożytne cywilizacje, takie jak Majowie i Aztekowie. Piramidy nie były jedynie grobowcami czy świątyniami. Były centrami astronomii, ceremonii religijnych, a nawet składania ofiar. Piramida Słońca na przykład jest idealnie ustawiona względem zachodzącego słońca w nieokreślone dni roku. A Kukulkana? Podczas równonocy cień węża zsuwa się po jej schodach. Niesamowite, prawda? Wyobraźcie sobie, jakby to wyglądało z perspektywy kogoś, kto żył w tamtych czasach. Więc następnym razem, gdy pomyślicie o piramidach, nie myślcie tylko o Egipcie. Pamiętajcie, że Meksyk ma swoje własne, niesamowite historie, do opowiedzenia oczywiście. Równie ważne jak historia Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie.